Poseł Krzysztof Tołwiński, Prawo i Sprawiedliwość.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Chce się powiedzieć niewinne złego początki, żeby nie było w przyszłości, a nie ostrzegaliśmy, panie ministrze, panie pośle Kulas, do pańskiej ostatniej wypowiedzi. Autorami, konstruktorami paktu są Berlin i Paryż jako kreatorzy Eurolandu, czyli 17 państw strefy euro, w wyniku upadku której Niemcy i Francja najwięcej by straciły. Pakt 17+ teoretycznie jest dobrowolny. Państwa strefy euro zagrożone, Grecja, Irlandia, Portugalia, Hiszpania, przeważające kryzys, a chcące dodatkowych środków właśnie od Niemiec, mają lufę ekonomiczną przystawioną do głowy, czyli nie mają żadnego wyboru. I ja te państwa rozumiem. Natomiast nie rozumiem rządu polskiego, który stawia się w roli pobocznego asystenta, przyjmując zobowiązania na siebie, jednocześnie nie stawia żadnych warunków w interesie polskiej pozycji w Unii Europejskiej. Gdzie choćby szczątki sztuki dyplomacji, panie ministrze? Niemcy i Francja dominują w Europie, stworzyły tak zwane już jądro Europy. Gospodarka Niemiec, dysponując przecież nadwyżkami budżetowymi, zapewnia sobie wzrost gospodarczy oparty na eksporcie. Ile tylko Polska przecież oddała i kraje Europy Środkowo-Wschodniej poszczególnych rynków na rzecz gospodarki niemieckiej. Panie ministrze, czy mamy już drugą strukturę w ramach Unii Europejskiej poza jej strukturami? Czy konkurencyjność tego paktu rozumiemy tak jak konkurencyjność wspólnej polityki rolnej, gdzie w tych samych uwarunkowaniach gospodarczych polski rolnik ma 187 euro na hektar, francuski 250, a niemiecki 340? Jest to sprawiedliwość unijna. Czy rząd premiera Tuska nie powinien myśleć, kreować, szukać sojuszników do budowy właśnie paktu, ale na rzecz wyrównywania różnic w Unii Europejskiej, zarówno Polski, jak i krajów Europy Środkowo-Wschodniej, szczególnie na rzecz infrastruktury komunikacyjnej, społecznej oraz gospodarczej? Środki unijne są na wyczerpaniu, a do samorządów zagląda bieda. I gdzie te wyrównywanie różnic? Czy Europa już o tym zapomniała? Czy było to kłamstwo i wchodzimy obecnym paktem konkurencyjności w kolejne? Dziękuję.
Dziękuję. Głos ma